Cześć dzieciaki! Oto kolejne wirtualne zajęcia Klubu Polskiego Dziecka. Ostatnie przed Wielkanocą, a skoro przed Wielkanocą, to nie może zabraknąć wielkanocnych akcentów. Dlatego postanowiłam, że na dzisiejszych zajęciach wykonamy sobie wielkanocnego zajączka. Jak zwykle nie będziecie potrzebować wielu artykułów papierniczych, wykonanie jednak nie jest tak proste, jak mogłoby się wydawać, dlatego prawdopodobnie przyda Wam się tym razem pomoc mamy lub taty. Spójrzcie na wideo i do dzieła. Do przygotowania wielkanocnego zajączka będziecie potrzebować cztery krótkie paski papieru, cztery długie paski papieru. Ja swoje otrzymałam używając dwie kartki A cztery, jedną pocięłam wzdłuż, a długą w poprzek na paski o szerokości około jednego centymetra. Poza tym będziecie potrzebować kawałek białego papieru, nożyczki, klej oraz gotowe oczka, ale możecie z powodzeniem po prostu je namalować. Zaczniemy od tułowia, do którego użyjemy długich pasków papieru. Składamy je na krzyż i sklejamy po środku. Następnie dokładamy kolejne paski, tworząc śnieżynkę. Wszystkie paski łączymy klejem na środku. Obracamy naszą śnieżynkę i zaczynamy łączyć przeciwległe końce pasków, tworząc kółko, które sklejamy na środku. Łączymy w ten sposób wszystkie paski. A oto gotowy tułów. W podobny sposób wykonujemy głowę. Bierzemy krótkie paski papieru, składamy dwa na krzyż i sklejamy. Następnie dokładamy kolejne paski. Z papieru, który pozostał mi po wycięciu pasków, wycinam dwoje uszu, nosek, a z białej kartki zęby zająca. Wszystko razem łączę, tak jak pokazano na zdjęciach. Jeżeli gotowy zając nie do końca chce stać, to z pozostałego papieru możemy jeszcze wyciąć dwie łapy. Tak prezentuje się gotowy zajączek.
Wielkanoc to nie tylko zające, to również kurczaki i baranki. I właśnie o baranku będzie nasza dzisiejsza bajka. Co prawda nie jest to bajka o tematyce świątecznej, ale pomyślałam, że jest tak przesympatyczna, że miło zakończy nam dzisiejsze zajęcia. Przed Wami Płaszcz Maurycego ze zbioru Bajki z Wesołej Zagrody. Na zielonym wzgórzu, daleko za wsią, żył razem z przyjaciółmi bystry baranek o imieniu Maurycy. Na pagórkach rosło dużo soczystej, pysznej trawy, więc Maurycy każdy letni dzień spędzał na jedzeniu smakołyków. Z nastaniem pierwszych jesiennych dni baranek zauważył, że jego przyjaciołom wyrosła przepiękna wełna, a jemu nie. Zaczął się tym bardzo martwić. Najgorsze były noce, które stawały się coraz chłodniejsze i Maurycy marzł. Cały czas zastanawiał się, jak rozwiązać swój problem. Hmm. Pewnego razu zauważył przechodzącą wzgórzem Majkę, córkę gospodarza. Wtedy wpadł na genialny pomysł. Postanowił iść za dziewczyną wprost do jej domu. Dopiero na miejscu Majka zobaczyła, że jest z nią jakiś zbłąkany baranek. Spostrzegła, że zwierzę nie ma futerka i zrobiło jej się żal Maurycego, dlatego zaproponowała. Biedny baranku, musi ci być bardzo zimno. Wejdź do domu. Kiedy znaleźli się w środku, Maurycy zobaczył na podłodze polar. Pomyślał sobie, że dobrze byłoby mieć płaszczyk uszyty właśnie z tego ciepłego materiału. Z rozmyślań wyrwał go głos Majki, która powiedziała: Nie martw się, baranku, zaraz uszyję ci ciepły kubraczek z suwakiem na plecach. Będziesz w tym wyglądał doskonale i będzie ci ciepło. Dziewczyna wyciągnęła z szafy maszynę do szycia i zabrała się do pracy. Maurycy w tym czasie leżał w pobliżu kominka i ogrzewał się. Majka zaszyła i szyła, a kiedy wreszcie skończyła, bardzo zadowolona ze swego dzieła, kazała Maurycemu założyć nowe ubranie. Zachwycona rzekła: Wyglądasz wspaniale! I uściskała serdecznie baranka. Teraz już Maurycy mógł powrócić na wzgórze do swoich przyjaciół. Nie musiał się martwić, że zmarznie w nocy i nawet zbliżająca się zima nie wydawała mu się taka straszna. Majka na pożegnanie powiedziała do zwierzątka: Z nastaniem wiosny przyjdź do mnie, abym mogła zdjąć ci płaszczyk. Maurycy podziękował Majce i udał się do swoich kolegów, gdyż chciał jak najszybciej pochwalić się swoim ubrankiem. Zimę spędził bardzo zadowolony, gdyż było mu ciepło i czuł się bezpiecznie.
Nastała wiosna, więc mam nadzieję, że Maurycy udał się z powrotem do Majki, by ta mogła ściągnąć z niego płaszczyk. Drogie dzieciaczki i rodzice, życzę Wam wszystkim bardzo wesołych świąt wielkanocnych. Spędźcie je razem, spędźcie je szczęśliwie, uśmiechajcie się, bawcie się i cieszcie się całym czasem, który możecie spędzić razem. Niech pogoda Wam sprzyja, a zajączek wielkanocny obdaruje wszystkich jakimiś drobnymi upominkami. Widzimy się wkrótce. Wesołych świąt! Pa!